Pokażę jeszcze, który to jest. Który to jest? Ten gracz ma Goodmana. Proszę bardzo zobaczyć. Lata i nie da się go zabić.
Na, na sesji są trzech, co mają good moda.
Ale mi chodzi o tego. Na razie.
No.
Żeby się tego pozbyć. A udostępniłaś ten dźwięk? Gdyby też było. Bo im więcej ludzi o tym mówi, to chyba lepiej, nie?
No.
Hmm.
Dwóch z good modem się napierdziela. Zobacz, co się dzieje.
O, czekaj. Dawać mi to auto. Silniejsze. Dawać, kurwa. Co tam jeszcze?
Dawaj szybko.
No już czekaj. Okej, już.
No, rozlecieli się. Rockstar nie, nie zrobi nic dla good mody. Bo to jest błąd w grze.
No nic, ale bana może wjebać na konto.
To by się przyznali do swojej porażki.
No i się przyzna, kurwa. Jak obudzi się bez konta, kurwa.
Nic nie robią, jak mają kurwa kasę, wszystko to przenoszą strójki i...
To ten, ten różowy też ma?
Tak, różowy, ten czerwony.
Aha. I proszę bardzo, następny gracz na Godmodzie.
Trzech jest w każdym razie na sesji.
Jak on się nazywał tam? sto siedemdziesiąty chyba miał, z tego co widziałem. O, sto dwanaście? Nie. To zaraz się go tu znajdę. O, następny gracz na Godmodzie. Zgłoś.
Już się nawet zgłaszać nie chcę, bo to jest bez sens.
Rockstar weźmie najwyżej im czapeczkę wpierdoli, kurwa, na tydzień czasu i chuj.
No i tam będą się orać.
No to się porają tam i co.
Dostanie w pizdę, kurwa, od kilkuset graczy i się schowa.
I wrócą tu dalej orać. Tam dostanie, to przyjdzie tu orać. Tutaj się zabija, taki chodzi, kurwa, sobie level napierdala na god modach.
No bo jest klubem, kurwa, no. Pewnie wiele razy w pierdol dostał, dlatego. Postanowił się wjebać.
Montowane konto tysiąc coś. Chyba dwa gra na dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery.
No. Tak, bo się od modela wklepał.
I takie prze przeszli.
No pewnie ktoś miał konta i tylko... O, to samo mi gada. No pewnie ten, mieli konta i tylko sprzedawali, nie? Poprzenosili wcześniej. Już jakby kupił, nie?
O, teraz chodź tutaj, będą się orać dwa good mody.
No i biegnę, biegnę, że blisko.
Graj kurwa w G T A, lepiej Fortnite.
Albo Destiny.
Kurwa. To się zrobiło w tej chwili jak na trójce. Zobacz, jak się robi good moda, bo dopierdzielimy, wszyscy zrobimy kurwa sesję good modów.
Mm, czekaj. Dobra, teraz ja skończę nagrywać. Um.